To tutaj? O rany. Wiesz, że stąd nie ma ucieczki? Porwałeś mnie. Jeśli Cię pozwę, pójdziesz siedzieć. A ja Ty porwałeś tego staruszka. Proszę. Co Ty sobie myślałeś? Boże, są. Przez Ciebie zginiemy. Oddychaj. Nie pokazuj, że się boisz. Podaj mi czarny materiał. Co? Daj. Allahu, szukam schronienia. O co Ci to? Nie powiem. Sytuacja wymaga poświęceń. Ale ja nie chcę. Zasłoń twarz. Zaczynamy.